Jest to metoda Rezum, metoda niszowa, ale metodę, którą wybiera dosyć duża grupa pacjentów. Jest to minimalnie inwazyjna metoda leczenia łagodnego rozrostu prostaty. Ta technologia wykorzystuje energię termiczną zawartą w parze wodnej. Za chwilkę to troszkę bardziej wytłumaczę. Zabieg może być wykonywany ambulatoryjnie, bez konieczności hospitalizacji, ale jeżeli pacjent sobie życzy, również można zastosować różnego rodzaju znieczulenia w zależności od tego, na, na co z pacjentem jesteśmy w stanie się umówić. Dla kogo przeznaczona jest ta metoda? Jak Państwo zobaczycie, są zupełnie dwa różne bieguny pacjentów, którzy mogliby się kwalifikować do tej metody. Są to pacjenci starsi, bardzo starzy, obciążeni różnymi chorobami współistniejącymi, ale są to również pacjenci młodsi. Oni doskonale nadają się do operowania, ale oni nie chcą się operować jeszcze, tak? Oni chcą zachować wszystko to, co do tej pory mieli, łącznie z ejakulacjami, z swoimi funkcjami seksualnymi, więc ci młodsi pacjenci również do tej grupy osób do zabiegu jak najbardziej się kwalifikują. Sam mechanizm działania to jest kluczowe, jest nie tylko podniesienie temperatury tkanki, my nie tylko niejako przysłowiowo gotujemy tą prostatę, mechanizm jest troszeczkę inny. Decyduje tutaj energia uwalniana przy kondensacji tej pary wodnej. Ta energia jest przekazywana bezpośrednio do komórek prostaty. Skutkiem tego jest martwica selektywna w miejscu podania samej pary wodnej oraz minimalny wpływ na tkanki sąsiadujące, co jest jednym z dużych zalet jakby samej metody. Tutaj krótka prezentacja, w jaki sposób wygląda podanie tej pary wodnej. Widzicie Państwo endoskop, który jest wprowadzany do cewki moczowej, jest podana para wodna. Czego możemy się spodziewać? Że w ciągu kilku tygodni organizm usuwa martwicze komórki, a objętość prostaty średnio powinna zmniejszyć się około trzydziestu do czterdziestu procent. Z danych klinicznych, jeżeli chodzi o skuteczność pięcioletnią, jak widzicie Państwo, można zaobserwować redukcję I P S S trwałą powyżej pięćdziesięciu procent. Jak widzicie Państwo, jakość życia tych pacjentów wzrasta mniej więcej o połowę, co jest dosyć istotne, to będziemy to pewnie podkreślali niejednokrotnie, że zachowane funkcje seksualne łącznie z ejakulacją jak najbardziej są obserwowane. Jak widzicie Państwo również na wykresie, w ciągu lat jakby jest dosyć mały odsetek pacjentów potrzebujących jakiegokolwiek innego działania. Mniej więcej cztery procent w przeciągu pięciu lat możemy zaobserwować, że jakakolwiek inna interwencja jest tutaj potrzebna. W tym przypadku metody, które były przedstawiane tutaj w trakcie dnia wykładów.
Dane kliniczne, jeżeli chodzi o reinterwencję, to co przed chwilą powiedziałem, około cztery przecinek cztery procent, powrót do leczenia farmakologicznego u pacjentów u około jedenastu procent, bądź nie tylko powrotu, ale wymiany jakby leków, które na przykład w tym okresie działały na objawy łagodnego rozrostu prostaty, teraz na objawy podrażnieniowe. Natomiast większość pacjentów nie wymaga dalszej terapii po tym zabiegu. Tym razem dane niezależne, niezwiązane z samym producentem. Jak Państwo widzicie, można powiedzieć, że one mniej więcej nie różnią się od tego, co zostało przez tamte dane przedstawione, około czterdzieści do pięćdziesięciu procent redukcja I P S S. Mamy również Qmax około pięćdziesiąt procent, utrzymany do pięciu lat, poprawa jakości życia w pięćdziesięciu procentach. Reinterwencje chirurgiczne również są bardzo rzadkie, powrót do leku właściwie jest taki sam, funkcje seksualne również są zachowane, pacjenci cewnikowani, tutaj ciekawa rzecz, siedemdziesiąt dziewięć procent pacjentów, którzy przyszli do takiego zabiegu z cewnikiem, jesteśmy w stanie ich od tego cewnika uwolnić. Same zalety metody Rezum w porównaniu do tego, co dzisiaj mieliście Państwo okazję zobaczyć, są dosyć duże. Jest to metoda ciekawa, ale tak jak mówię, nie jest ona na pewno zarezerwowana dla wszystkich pacjentów. Można powiedzieć, że zabieg jest minimalnie inwazyjny, jest dosyć krótki, zarówno osoba, która wykonuje go pierwszy raz, jak i pacjent, który leży na fotelu, bardzo często jest zaskoczony. To już myśmy skończyli, jest dosyć jakby tym zaskoczony, trwa naprawdę nie, niedługo, jeżeli mówimy o mniejszych gruczołach krokowych. Mamy możliwość wykonania tego zabiegu w trybie ambulatoryjnym, nie potrzebujemy tutaj szpitala z blokiem operacyjnym, chociaż czasami w niektórych przypadkach jest to na pewno do rozważenia. Mamy brak konieczności długiej hospitalizacji albo w ogóle brak konieczności hospitalizacji. O tych funkcjach seksualnych przed chwilą Państwu powiedziałem. Większość pacjentów jakby no, nie skarży się w późniejszym czasie na utratę jakichkolwiek funkcji seksualnych. I mamy niskie ryzyko powikłań, chociaż ja spotkałem się z niektórymi, co za chwilkę również Państwu zaprezentuję. Jeżeli mówimy o porównaniu z innymi metodami, najczęstszą jakby wykonywaną przez nas procedurą jest zabieg TURP, jak już dzisiaj żeśmy ustalili. Tak jak Państwo widzicie, w porównaniu do TURP, jakby sam zabieg TURP ma wysoką skuteczność, ale ma większe ryzyko powikłań. Tutaj możemy się jakby zastanowić, którą najlepiej metodę dla pacjenta wybrać. W przypadku TURP oczywiście hospitalizacja, znieczulenie u takiego pacjenta jest jak najbardziej potrzebne. W przypadku zabiegu Rezum nie ma jakby takiej konieczności w większości przypadków. Jeżeli chodzi o farmakoterapię, ona jest tylko skuteczna u części przypadków. Zabieg Rezum właściwie tak jak pokazywały Państwu wykresy, ona jest skuteczna. Przewlekłe przyjmowanie leków ma również swoje działania niepożądane. Czyli w zabiegu samym waporyzacji gruczolaka prostaty musimy wiedzieć o tym, że jest to pewien taki balans skuteczności oraz bezpieczeństwa. I jak powiedziałem na samym początku, jest to metoda dosyć niszowa. Musimy się zorientować, jaka jest dostępność zabiegu dla takiego pacjenta.
Pokażę Państwu krótki film, dosłownie minuta czasu, czyli tyle, ile to trwa. Tak? Tu akurat na bloku operacyjnym mamy różne rodzaje znieczulenia. U pacjenta akurat zdecydowaliśmy się na znieczulenie krótkie, ogólne, bo tak naprawdę namową pacjenta mamy standardowe odkażenie pola operacyjnego. Jest przygotowywany sprzęt. Sprzęt jest jednorazowy, optyka jest wielorazowa, jest standardową optyką Hopkinsa. Przepłukuje się cały system, napełnia się go sterylną wodą, wykonuje się przepłukanie, pojawia się para wodna, a następnie wprowadzamy endoskop do cewki moczowej. Jak Państwo widzicie, w tym przypadku jest to optyka zero stopni, czasami stosuję optyki trzydzieści stopni, w zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie. Za każdym razem wykonywana jest cystoskopia z oceną pęcherza moczowego oraz cewki moczowej. Jak widzicie Państwo, po odmierzeniu za chwilkę dojdzie do samej aplikacji pary wodnej. Jest przyciskany endoskop, dziewięć sekund podanie pary wodnej. I widzicie Państwo obszar, który możemy domniemywać, że został jakby poddany działaniu samej pary. Sama procedura od czterech do dziesięciu wkłuć powtarzana jest w kilku miejscach, w dwóch płatach. Tu, jak widzicie Państwo, na sam koniec zostawiany jest cewnik w pęcherzu moczowym do przepłukiwania tego pęcherza tuż po zabiegu.